Start. Lewy dwa, sto dwadzieścia, prawy dwa, nie tnij. Prawy dwa, nie tnij. sto, prawy dwa minus za wysepką tnij. Prawy dwa minus za wysepką. osiemdziesiąt, na końcu trzymaj lewej. trzysta sześćdziesiąt wokół wysepki. Z lewej. trzysta sześćdziesiąt. trzydzieści, prawy sześć. dwieście, prawy pięć, uwaga, mocno hamuj, szykana, trzydzieści, szykana od lewej. Uwaga, trzydzieści, szykana od lewej. trzydzieści, lewy cztery. trzydzieści, lewy cztery, trzydzieści, prawy cztery, zacieśnia do cztery minus.
Ciąża to było.
sześćdziesiąt, lewy sześć, do prawy dwa plus. Lewy sześć. pięćdziesiąt, lewy dwa, lewy dwa. trzydzieści, lewy trzy plus nie tnij. czterdzieści, prawy cztery zahacz. pięćdziesiąt, lewy dwa. Lewy dwa, siedemdziesiąt, prawy cztery. siedemdziesiąt, prawy cztery. czterdzieści, lewy cztery, uwaga, dwadzieścia, szykana od lewej. Szykana od lewej. Prawy pięć. trzydzieści, lewy pięć. Stopeczka z lewej, dwieście siedemdziesiąt. pięćdziesiąt meta.